Od 4 kwietnia nasi klienci, ci, którzy posiadają ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej, obowiązkowe ubezpieczenie komunikacyjne, niezależnie od tego, przez kogo zostaną poszkodowani, gdzie ubezpieczony jest sprawca, będą mogli zgłosić i zlikwidować taką szkodę właśnie u nas w PZU. Nie jest to pomysł nowy, on funkcjonuje, takie rozwiązania funkcjonują na rynkach, mocniej rozwiniętych rynkach Europy Zachodniej i z dużą korzyścią dla klientów. No niestety w Polsce, mimo że prace nad takim rozwiązaniem trwają już właściwie od 2008 roku, to się wciąż nie udaje i my chcemy w tej chwili pokazać, że można. Dajemy równocześnie naszym klientom sygnał, że na nas można polegać, że jesteśmy firmą, która nie tylko ma największe udziały w rynku, jest liderem tego rynku, ale również jest jego strażnikiem i wyznacza pewne trendy i to trendy, które są bardzo korzystne dla wszystkich kierowców. Na razie dla naszych 7 milionów naszych kierowców ubezpieczonych u nas. Mamy nadzieję, że do tego pomysłu dołączą się też inni gracze, inni ubezpieczyciele i będziemy mogli wkrótce już mówić o tym, że jednak da się zrobić system bezpośredniej likwidacji szkód w Polsce. To bardzo proste rozwiązanie z punktu widzenia klienta oczywiście. Otóż w sytuacji, w której klient ma kolizję, gdzie jest poszkodowanym, niezależnie od tego, gdzie ubezpieczony jest sprawca takiego zdarzenia, gdzie wykupił polisę sprawca, poszkodowany będzie mógł przyjść do swojego ubezpieczyciela, czyli de facto będzie mógł przyjść, zlikwidować tą szkodę w zakładzie ubezpieczeń, który sam wybrał, kupując polisę odpowiedzialności cywilnej. A rozwiązanie, które my dzisiaj proponujemy, dotyczy nie tylko tych, którzy zdecydują się na zakup naszej polisy od jutra, ale wszystkich, którzy mają tą polisę w tej chwili, która będzie aktywna na dzień zdarzenia. Liczymy na to, że klienci docenią tą ofertę. Według badań sondażowych 3/4 kierowców jest tym zainteresowanych. Natomiast chcemy przede wszystkim przesunąć ciężar konkurencji z ceny, która dzisiaj jest wyłącznym driverem przy zakupie ubezpieczenia. Chcemy przesunąć to na jakość. No oczywiście nie ukrywam, że dlatego, że czujemy się mocniej akurat w tym aspekcie. Nasza likwidacja szkód jest na wysokim poziomie i chcemy to udowodnić właśnie poprzez zaproponowanie takiej oferty naszym klientom. Oczywiście nie zawieraliśmy żadnych umów z naszą konkurencją. Takie rozwiązanie było przewidywane w ramach prac w Polskiej Izbie Ubezpieczeń. No niestety projekt nie posuwa się tak szybko, jak byśmy sobie tego życzyli, a w ogóle nie jest na chwilę obecną pewne, czy zostanie wdrożony. W związku z tym postanowiliśmy zrobić to zupełnie inaczej. Robimy to w sposób znacznie prostszy, wykorzystując obowiązujące ramy prawne i pewne ryzyka i koszty bierzemy na siebie, czego byśmy nie robili, gdyby to był system ogólnopolski.
Ten wzrost kosztów, o których pan wspomniał, odbije się na cenie polisy?
Zdecydowanie nie i dowodem na to jest chociażby fakt, że ten serwis proponujemy również tym, którzy kupili już nasze ubezpieczenie, kupili je wczoraj, kupili je miesiąc temu czy pół roku temu i w związku z tym, no myślę, każdy ma jasny dowód, że nie wliczamy tego w cenę, a z drugiej strony przyznaję, koszty są z naszego punktu widzenia stosunkowo nieduże. W związku z tym nie przełożą się w sposób widoczny na nasze wyniki i też nie będą powodowały wzrostu cen naszych polis.